Tylko że jak ja będę trzymać backpack. Czy dobrze widać czas?
Stary, wiesz, jaki bogaty zostałem właśnie?
O Jezu, ty! Maniek, co ty masz na sobie? O Jezu, Maniek, ty! Lekko ekskluzywny jesteś.
Ty, a gdzie są kieszenie? Jak ja telefon będę wyjmował?
Są z boku. No będziesz mieć na tym.
Ale mam drugi jeszcze.
Do komunii idzie, ty, ministrant. Franek ministrant, oje. Oh wow.
Can you yy, założyć?
Can you założyć? Can you put me it on me? I to easy. Nie, nie piszcie tak, powaliło was?
A co oni piszą? Pokaż.
Na D. Co można zrobić, wiesz, z ładunkiem?
Minister?
Nice, nice. Bierzemy to nakłady?
No.
<laughs> Co on robi? On to zakłada jak durak. Oho.
Now you are chef.
Katolik. On katolik.
Chef Poland.
Yeah, a can I have this sznurki? These lines? Like that?
Yeah, yeah.
The black thing, yeah. <laughs> Jakie łapy! <laughs> Jak ty wyglądasz, Franek? Ja dupia tej. <laughs> Teraz, teraz możemy zrobić B.
Okay.
Okay.
Okay, he looking hella drippy.
Now you are chef.
Yo, yeah, shit, for real.
Now I'm rich.
Yeah, now you are rich with two girlfriends.
Oh, yes. Oh, I have five already.
Yeah, already.
Oj, Franek. Yo.
You take my video, you put in the YouTube.
Uh-huh. And what then?
Really?
Mm-hmm. Look at this.
I am famous.
Już się dziewczyny na mnie patrzą, stary.
I am famous also in Metrolink, brother.
Już się na mnie
Don't
Okej, okej.
dziewczyny patrzą, już wiedzą, z kim mają do czynienia.
No tak, dobra, bierz backpack.
Dobra, teraz.
Teraz ja.
I'm a rapper. I'm a Poland rapper.
Ja pierdolę, spamią to.